Mieliśmy krótką rozmowę po, po meczu w Warszawie, bo no wszyscy widzieli, że nie wyglądało tak jak, tak jak powinno i no mamy nadzieję, że ten kryzys już jest za nami.
Znaczy była krótka rozmowa po, przed treningiem poniedziałkowym. Tam porozmawialiśmy z prezesami, porozmawialiśmy też z, z trenerem i tam no, przedstawiliśmy sobie parę faktów, że to nie był nasz najlepszy mecz i, i trochę tam zawiedliśmy. E, No nic, no, było dużo, dużo konkretów, statystyk, gdzie popełniliśmy błędy, których błędów trzeba się wystrzegać i gdzie, w którym elemencie zawiedliśmy. I to, to w sumie tyle, no, było jedno takie spotkanie.
Przyda się nam te kilka spokojnych treningów bez, bez meczu i, i myślę, że dobrze przygotujemy się do meczu z Gdańskiem. No wyglądało to bardzo dobrze. Ja myślę, że, że nie ma co się załamywać, jeszcze mamy wszystko do wygrania i, no i na tym się skupimy.
Dobrze jest, że będziemy w domu, mamy te parę dni, gdzie nie ma żadnych wyjazdów, ale później mamy cztery czy pięć bardzo ważne spotkania, także i w Plus Lidze, i w tym, i w Lidze Mistrzów, także musimy, musimy, jeśli chcemy dalej grać o coś, to musimy je wszystkie wygrać i także ten tydzień niby jest taki luźniejszy, ale wbrew pozorom na treningach będzie, będzie ciężko, i bo wiemy, o co, o co gramy.
No na treningach nie, nie wygląda to najgorzej, ale, no ale przychodzi do meczu i, i w niektórych momentach coś, coś się załamuje. No mamy nadzieję, że, że to wszystko już za nami, no skupimy się na swojej dobrej grze w, w kolejnych meczach.
Musimy z nimi wygrywać, dlatego że jesteśmy na czwartym miejscu, a, a możemy w każdym, w każdym momencie wylecieć nawet z tej czwórki, to zdajemy sobie z tego sprawę, dlatego gramy w tym, w tym miesiącu z Jastrzębiem, gramy z Radomiem i to będą ciężkie mecze, z Gdańskiem. To będą ciężkie mecze, które po prostu musimy wygrać, jeśli myślimy cały czas o tym, żeby grać o mistrzostwo.
Ciężki, ciężki miesiąc przed nami i naprawdę gramy z Jastrzębiem, z Olsztynem, z Lubinem, z Radomiem w Radomiu, więc, więc będziemy musieli zagrać na, na najwyższych obrotach. Czy jest się czym martwić? No nie, ciężko powiedzieć. Myślę, że, że jesteśmy taką drużyną z takim potencjałem, gdzie, gdzie możemy przezwyciężyć ten, ten słabszy okres i, i jeszcze zająć dobre miejsce przed, przed kolejną fazą.